Siema, ja jestem AxeL. W dzisiejszym filmiku omówimy sobie aktualizację 12.50. Zapraszam Was do oglądania. Aktualizacja 12.50 wprowadziła do świata Fortnite'a mnóstwo nowych przedmiotów, jak skórki, plecaki, kilofy oraz różne nowe bronie i przedmioty. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym omówić, jest wyciek plakatów przedstawiający sezon trzeci chapteru 2 Fortnite Battle Royale. Kolejną już drugą rzeczą, którą chciałbym omówić, jest nerf Heavy Snajperki. Była ona zbyt potężną bronią i dlatego doczekała się swojego nerfa. Od dziś na mapie Fortnite karkołomne kino już jest prawdziwą miejscówką. Nie jest już ono punktem orientacyjnym. Teraz Wam ukazuje się to na ekranie. Świat Fortnite'a niedługo zawita nowy tryb, którego mapa przedstawia Wam się na ekranie. Co ciekawe, w tym trybie będziemy mogli użyć specjalnych emotek, jak klaskanie, siedzenie. Tego jeszcze nie było. Za samo wejście do gry trybu Królewska Impreza będzie można odebrać darmowy plecak o nazwie Neon Wings. Ten tryb wystartuje za około tydzień. Za około 2 tygodnie wystartuje w Fortnite nowy Starter Pack, który będzie w cenie około 20 zł, który pokazuje Wam się teraz na ekranie. Na koniec filmiku przekieruję Was do filmiku Hypexa, który pokaże nowe skórki, kilofy, plecaki, malowania do broni. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie, ja byłem AxeL. Siema!
お前はもう死んでいる。